Politycznych to nie możemy, kurwa. Weź mi nie wypijaj tego piwa, bo mi się kurwa
Bo a nie rozmawiałem z tobą, bo żeś był trochę
Mnie też się chciało.
Ile masz?
A jeszcze ma.
pracował.
Siedem. Co masz?
Jak widzisz sytuację na temat nowego prezydenta?
A.
Czy jesteś zadowolony z tego powodu, czy przeciwny?
Krzysiek, to wszystko idzie w sieć, a ja później kurwa mam od żony, od byłej żony
Mm.
No to no, pozdrawiamy byłą żonę tutaj naszego dobrego kolegi.
pozdrowienie. I żeby nie było, że nie jesteśmy rozwajkowani.
Żeby nie było. No, wszystko jest gitara.
Dobra, no. Dobra.
O, jak ładnie tutaj zakwitła ten. Już właściwie to przekwit. Jak to się nazywa?
To jest...
Jaśmin.
Jaśmin?
Jaśmin.
Taki film był dobry, Jaśmin.
O.
Jaś.
Ty, no nie wiem, co się stało, nie wiem, czy tam u wszystkich jest, że nie mogę na tego obejrzeć. Eee, stawki większe niż życie na, na YouTubie.
To dziwne.
No dziwne właśnie. Tylko tego są takie krótkie minut, takie minutówki, dwuminutówki. A ty byłeś na wyborach? Nie byłeś. Ech, można.
Czy on nie ma na wyboru?
Wolny człowiek, masz wolny wybór, nie?
On nawet nie, nie ma dowodu.
Gdzie ma?
Ma, no jak handlarz.
No. <laughs>
Kurwa, on jest dobry kurwa.
No, kurwa.
Ty, no idziemy, człowieku, trzy telefoniki, tutaj stówka już na biegu. Nówki, prawie nówki, no, no mało używane. Mówi, o i na legalu, żeby nie było.
No to dlaczego kurwa mi spija browar?
No bo ma duże wydatki.
Bo nie mam na... Teraz czeka na emeryturę. Na, na, no.
Na emeryturkę, tak? Czekasz. Ty kurwa, ty kurwa emeryturki nie dożyjesz.
Nie.
Wczoraj brata twojego widzieliśmy.
Z takimi kurwa żylokami.
No. Pij to, dawaj, chlop.
Chlub. Chlub, chlub, chlub.
Lub ten głupi dziób.
Jaki głupi. Nie jeden by chciał mieć, chociaż no, dwadzieścia procent tego mieć, co ty w głowie.
A później, później klapsa, klapsa zrobi.
I nie tylko.
Da, pani Basia nie ma.
Gregor, kurwa, ja nawet nie mam, ja nawet nie mam nic.
Zobacz, co się tutaj stało. Tak było ładnie, pani Basia mieszkała. O, ja dom teraz, rud, rudera, a.
Kupimy ten dom. Kupujemy ten dom.
O.
Już niedługo będzie.
Rozbierzemy i postawimy.
Nie rozbierzemy, tylko wyremontujemy, no.
Wyremontujemy nasz dom.
Leszek, kurwa, hajcu ma to. Kupi.
To dobrze.
No i co? Kupi i coś, żeby tu było, byśmy tu pilnu, robili, pilnowali.
No, by były znowu na...
Leszkowi oczywiście.
Tak, nie, no, przecież czy za granicę jeździ, no to by, żeby miał tam gdzie spać, pokój by mu się zrobiło, a resztę by się remontowało. I on by się nawet cieszył, żeby tu coś tu był. I tak zrobimy. Muszę dojechać do urzędu miasta, ile oni za to chcą, nie?
O, na pewno dużo.
No, idzie jakiś gość.
Siemano.
Siemano.
Smacznego.
No, dziękujemy.
Czołem, czołem.
No, ja to tylko popuchy, wiesz jak.
Aha. No to sobie zawijaj.
Chuj loka. Co tam słychać na dzielnicy?
A to może być słychać. Teraz idę.
Stara bida? Lepsza stara jak nowa, co?
No Marek, Marek, bo tak to Marek zresztą zawijał, nie? A tak Marek nie przyjdzie.
O, właśnie, Marek, co?
Przewrócił się wczoraj, ma biodro uszkodzone. To już długo nie przyjdzie teraz.
O.
Dobra, dziękuję, miłego.
No, no, dobrego.
O, jeszcze masz pół.
O, widzisz?
Tu masz jeszcze swój,
A przecież
Kurde.
No.
jest, są, ma.
swój, swój masz
Tyle towaru.
No.
towaru.
<laughs> Puszki. Dobrze, no tam.
Przewrócił się wczoraj, gdzieś pili z tym, z fryzjerem i mówi, przyjdź
A.
Kto, kto, kto?
tutaj, nie?
Który, który Marek?
No Marek ten, Maruda. Z Piotrkowskiej.
A, no twój kolega najlepszy, tak?
No, najlepszy. No siemanko, na razie.
Miłego. Na razie.
No, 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 również. I przewrócił się i kurde, i widzisz, no i efekt. Też puszki, też puszki zbierał.
No ale mieliście kurwa iść do tego, do, do Kaliskiej.
Mieliśmy iść. Zarobił parę złotych.
Do Kaliskiej to ja byłem, kurde, tym ostatnio z Kubusiem, ten się bawiliśmy, ale dupę poznałem, o. Fajno.
Pierdolę.
To on, gdzie on pójdzie do Kaliskiej, jak on taki, jego nie, mnie to wpuścili, bo ja to przystojny.
Widziałeś?
A mieliście iść do Kaliskiej razem, tak?
Ja, no tam, poszli do Kaliskiej, jeszcze pójdziemy, bo nie, jak się mówiło, nie wiem. O.
Powiedziałem, jak weźmiesz hajs, dostaniesz to.
Poszli do Kaliskiej Piotr zła, no jak on to zrobił, na rower.
Mówi, mówi, że był.
Córka się kurwa organizuje, kurwa, odwyk. Idę kurwa.
Po to ci ty, taki odwyk. Ja cię, ja cię odwlokę.
Zamykam, zam, zamykam się. Gdzie mnie odwleczesz?
O, od, od, od
<laughs>
Na Aleksandrowską?
beczkowego. Jaką Aleksandrowską?
No, jaką mam...
To nic nie pomoże. Ja, kurde, ci wrzucę, na, na, na TikToku jest taki facet opowiada i na tym, i na, na, na Facebooku. Jak samemu dać radę, samemu. Polecałem oczywiście, wiesz, różnego typu te odwyki, tego typu, ale samemu tak samo sobie można dać radę.
Tak, dokąd będziesz miał pieniądze, będziesz pił.
Klapcie masz zajebiste.
Dziękuję za uznanie.
Jak się skończą pieniądze, to nie będziesz pił. Dokąd są pieniądze, to się pije.
Co ty gadasz głupoty? Niekoniecznie. Można pić, jak się chce.
Ten to jest ciężki, kurwa.
<laughs> To zrób klapsa.
No.
Dobra, dziękujemy.
Dobrze.